Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z miniserii Uzupełniam luki, ponieważ znalazłem kolejny odcinek Super Game Show Meister, który wymaga uzupełnienia. Jest to odcinek numer 251, który był poświęcony brytyjskiej wersji teleturnieju Familiada, czyli Family Fortunes. No i cóż, co należy uzupełnić na temat brytyjskiej Familiady? Mianowicie kilka szczegółów. Po pierwsze, zasady gry w oryginalnej wersji z lat 1980-2002. Mianowicie wyglądało to tak, że dwie pięcioosobowe rodziny, o czym już wspominałem w tamtym odcinku, walczyły pomiędzy sobą o wejście do finału. I tak to wyglądało, że pierwsze trzy rundy, pierwsze trzy pytania to były punkty pojedyncze. Natomiast w rundzie czwartej były punkty podwójne. Nie było punktów potrójnych. To jest ewenement. W Wielkiej Brytanii nie było rundy potrójnej. Ale ten, kto pierwszy zdobył określoną ilość punktów, ten wchodził do finału. Ta rodzina. W pierwszej serii, w roku 1980, tym celem było 200 punktów. Natomiast od serii drugiej, czyli od roku 81, tym celem było punktów 300, czyli podobnie jak u nas. Jeden punkt był wart 1 funta. No i cóż. Rodzina, która wchodziła do finału, w finale musiała zdobyć 200 punktów, żeby wygrać jackpot. To było zaledwie kilka tysięcy funtów, ponieważ no, funt jakoś szczególnie mocno nie stoi, ale jeżeli się nie udało zdobyć tych 200 punktów, to wszystkie punkty z finału były mnożone razy 2 funty i dodawane do tego, co udało się rodzinie wygrać w pojedynku, przepraszam bardzo. No i też wychodziła jakaś tam bardzo przyjemna kwota. Nie tak przyjemna jak po wygraniu jackpotu, ale też niczego sobie. W każdym razie należy jeszcze wspomnieć, że teleturniej Family Fortunes był nadawany przez ponad 20 lat jako teleturniej typowo w prime time. I było ponad 20 serii, 21 serii w prime time powstało, których długość się wahała od 10 do 29 odcinków raz w tygodniu. No, a ostatnia 22 seria z roku 2002 to była seria typowo w ciągu dnia do daytime'u, emitowana 5 razy w tygodniu i wtedy liczba odcinków wyniosła 70. No ale to było tylko jeden taki przypadek. Później w latach 2006-2015 powstała wersja dla celebrytów, no ale tym to się już nie zajmujmy. To jest temat na zupełnie inny odcinek. W każdym razie taką lukę chciałem dzisiaj uzupełnić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Cześć!
Postscriptum. Odnośnie jeszcze jednego odcinka, ostatniej części, właściwie przedostatniej części najsłynniejszych gospodarzy teleturniejów. To był odcinek 993 z września ubiegłego roku. Właśnie wśród czterech sylwetek najsłynniejszych gospodarzy teleturniejów, które w tamtym odcinku prezentowałem, był Gerry Scotti. No i właśnie Gerry Scotti, kiedy robiłem ten odcinek i wymieniałem wszystkie teleturnieje, które prowadził, nie uwzględniłem jednego najnowszego teleturnieju, mianowicie Conto alla Rovescia. To jest teleturniej, który jest emitowany od chyba grudnia zeszłego roku na antenie Canale Cinque. Do tej pory ukazał się jeden sezon, ale też zanosi się na kolejne. W każdym razie to jest jego najnowsze dziecko, że tak się wyrażę, najnowszy teleturniej, który prowadzi. No i tego teleturnieju nie uwzględniłem, gdyż w czasie, kiedy robiłem ten odcinek najsłynniejszych gospodarzy teleturniejów, jeszcze o tym teleturnieju nie wiedziałem po prostu. Dowiedziałem się, kiedy już ten odcinek był gotowy i zmontowany. Ale jako że należy oddać królowi co królewskie, to też chciałbym dzisiaj tą lukę uzupełnić. To jest najnowszy teleturniej prowadzony przez Gerry'ego Scottiego. Conto alla Rovescia. W tłumaczeniu na polski coś jak odliczanie. No. Dobrze, to tyle postscriptum. Do zobaczenia.